To wszystko się zaczęło dawno temu. Od Janowa, przez edukację, smog, a teraz jeszcze Odra.
Wyrąb lasów, wyrąb lasów.
Oczywiście wyrąb lasów, sądy, niezawiśli sędziowie gnębieni.
Puszki białowieski.
Tego jest cała masa, a ludzie, którzy są w partii, tylko korzystają na tym i robią interesy, biznesy i to chronią. Bo im dłużej nie mamy odpowiedzi, tym wiadomo, że nie dostaniemy właściwie żadnego winnego na tacy. Nie będzie tego winnego.
No poniekąd się zgadzam z panią Basią, że nie będzie tego winnego, że gdzieś tam na samym końcu zadecyduje sąd, oczywiście spolegliwy, że pan Zdzisiu Kowalski otworzył jakąś śluzę i spuścił ścieki. Proszę państwa, co ja mogę państwu powiedzieć? Jestem tutaj jako ekolożka, pracuję nad ekologią już tyle lat, że to, co się stało, naprawdę nie jest dla mnie niespodzianką. To są lata zaniedbań, to są lata ignorancji, braku kompetencji, a także niedoceniania problemów ekologicznych. Jest rok 1960, wtedy wszystko się zaczęło. Jeśli państwo pamiętacie taką pozycję Antoniny Lenkowej, Oskalpowana ziemia, kiedy ona tam przedstawiała jakiś stan Odry i prosiła jako reporterka o zajęcie się kwestią wód w Polsce. Przeszło to, przebrzmiało jak no właśnie woda w Odrze. I od 60. lat borykamy się z tym problemem. Wszyscy pytają, gdzie są ekolodzy. Ekolodzy ostrzegają, ekolodzy zajmują stanowiska, ekolodzy pracują nad problemami, naukowcy również i nic się, proszę państwa, nie dzieje. Dlaczego? Bo priorytety polityki są zupełnie inne niż my byśmy sobie to wyobrażali. Na ogół polityki są trzy. Polityka społeczna, gospodarcza i polityka ochrony środowiska. Dlaczego ona jest taka ważna? Bo kiedy jej nie przestrzegamy, dochodzimy do granicy, dochodzimy do ściany, dochodzimy do barier rozwoju gospodarczego. Teraz mamy takie bariery. Może właśnie ta katastrofa do czegoś służy, żeby ludzie zrozumieli, że jeżeli nie będą w stanie wywalczyć czystości wód, to nie będą mieli gdzie i skąd brać wody do podlewania własnych upraw, że nie będzie wody do chłodzenia, że nie będzie wody do procesów gospodarczych. Może wreszcie to zostanie zrozumiane, że człowiek nie jest jakimś tworem ponadprzyrodniczym, że człowiek jest częścią przyrody i że przyrodniczych praw należy przestrzegać. Proszę Państwa, teraz Oczywiście domagamy się różnych sprawiedliwości, ukarać winnego. Winnych można ukarać, tylko mówię, tych prawdziwych winnych bardzo trudno będzie ukarać. Będzie po prostu jakiś sprawca zastępczy, pan Kaziu, pan Jasiu albo jakiś tam inny pan bądź pani. Proszę Państwa, szukamy źródeł zanieczyszczeń. Dla mnie jest zupełnie obojętne, kto tą Odrę skaził. Dlaczego? To może być jedno źródło zanieczyszczenia, to może być kilka źródeł zanieczyszczeń, plus warunki, takie jak zmiana klimatu, też się nikt tym nie przejmuje. Takie warunki jak na przykład susza, niżówka w Odrze. Jest mi to zupełnie obojętne, bo przez 62 lata, jak łatwo obliczyć, od lat 60., mówimy o tym samym i do nikogo to nie trafia, bo polityka gospodarcza jest najważniejsza, w drugiej kolejności polityka społeczna, no bo to jest niby ważne, a polityka ekologiczna i tak zwany ekorozwój już dawno został zarzucony. Czy Państwo od 10 lat może słyszycie w jakichś przemówieniach hasło ekorozwój? Nie. A tymczasem świat idzie naprzód. Tam już nie ma ekorozwoju. Tam jest tak zwana ekologia resilience, czyli zrównoważona, odtwarzająca, bo to nie znaczy, że mamy nie truć. My mamy przywrócić do naturalnych warunków to, cośmy po prostu zaprzepuścili, zdewastowali i zniszczyli. W związku z tym oczywiście odszkodowania za szkody są ważne, sprawca jest ważny, ale ja, ekolog, domagam się czegoś innego. Przede wszystkim zmiany systemu, bo jak Państwo widzicie, wszystko zawiodło. Zawiodły instytucje, które są instytucjami kontrolnymi, zawiodły instytucje, które mają monitorować wody, zawiodły instytucje, które mają naprawiać szkody w środowisku, bo niech się Państwu nie zdaje, że ta katastrofa, ta obecna, była nie do odwrócenia. Można było ryby wyławiać, można było przenosić do innych zastępczych zbiorników, ale drodzy Państwo, było święto. Było święto, a jak jest święto, no to nic nie można zrobić, tym bardziej. Więc czego się domagam? Zmiany systemu, nie tylko monitoringu, zmiany systemu prawnego. I takie obiekty jak na przykład rzeka Odra powinny mieć osobowość prawną, tak, żeby prawnicy mogli występować w interesie tej rzeki.
To jest nam potrzebne, bo teraz niby co? Jak prowadzić proces w obronie Odry, kiedy nie ma na to żadnych podstaw prawnych takich, które by były korzystne dla tej rzeki, a więc i dla nas pośrednio, prawda? Następnie zwrócić uwagę już nie ku ekorozwojowi, bo to już zapomnijcie o tym w tym systemie, który w tej chwili mamy, tak jak pani powiedziała, w systemie, który jest niedemokratyczny. No, to w takim razie co zrobić? Ta ekologia typu resilience musi być podstawą, a polityka ekologiczna musi być nadrzędną w stosunku do wszystkich innych polityk gospodarczych. Bo w tej chwili oczywiście liczy się zysk za wszelką cenę, proszę Państwa, nie liczy się ani nasze zdrowie, ani wszystkie inne koszty, takie jak na przykład wartość przyrody. Owszem, przyroda ma cenę, ale jest to na przykład cena drewna, a nie cena wartości przyrodniczych, czyli systemem ciągnionym aż, prawda, do końcówki życia drewna, które ono z profitami daje.
Dzisiaj PZW wyszedł z komisji, bo usłyszał, że Wody Polskie, pracownicy pierwsi byli zaangażowani w ostrzeganie i informowanie nas o katastrofie.
Kłamstwo.
Usłyszeliśmy, że nic się nie stało, Polacy. Nie mamy żadnego problemu. Kłamią nas politycy, media i my mamy już tego dość, bo widzimy na naszych oczach, że odchodzi nam świat, który znamy. I nie wiemy, co będzie. Jako geograf jeszcze chciałam powiedzieć, że na te domostwa nie ma co zrzucać winy. Wodę w domach używamy w ilości 2%, 3%. To przede wszystkim przemysł, rolnictwo jest odpowiedzialne za niezrównoważone gospodarowanie swoimi odpadami. Oznacza to pierwsze pytanie dla nas wszystkich. Kto zapłaci za utylizację, za renaturyzację, za utylizację i rekultywację naszych śmieci cywilizacyjnych, odpadów cywilizacyjnych w dobie katastrofy klimatycznej, w której wody już nie ma. W tych miejscach, gdzie jest przemysł, nie mamy w czym rozpuszczać naszych ścieków. To jest, ja mając minimalną wiedzę na ten temat, jestem przerażona, a ludzie dopiero jak nie zobaczą wody w kranie, jak jest to w Indiach, jak jest już w Hiszpanii, jak ona idzie wielkimi kropkami tutaj do nas z południa naszej półkuli, może dopiero się wtedy obudzą, lub może wtedy, jak mówił sławny James Lovelock, twórca teorii Gai, że nie ma już nadziei dla ludzi w schyłku antropocenu. W nowocenie będzie tak, że tę ziemię, resztki życia uratuje sztuczna inteligencja, która będzie miała nas na smyczy. W niej nadzieja. Zobaczcie, jakie piękne tworzy obrazy.